Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym programie. Dzisiaj dotkniemy tematu wybacz i nie noś urazy. To jest bardzo ważny temat, bardzo ważna prawda, którą potrzebujemy wziąć do swoich serc, żeby nasze życie było lepsze. Postaw straż przed wejściem do swojego serca. W przypowieściach Salomona 4:23 czytamy: czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. Jezus Chrystus mówił o tym tak samo w przyszłości. I Salomon jeszcze w przeszłości o tym samym, na to samo zwracał nam uwagę. Jeśli twoje serce nie będzie przebaczało, jeśli w twoim sercu będziesz nosił urazę, to coraz bardziej, mocniej będzie ciebie to dusiło i będzie coraz bardziej cię to zabijało. Dbaj o swoje serce jako o własny ogród. Wyciągnij chwasty z tego ogrodu i zrób tam porządek. Te urazki, te nieprzebaczenia są jak chwasty w naszym ogrodzie. I chcemy w tym samym czasie, żeby wyrastały fajne owoce, a w tym samym czasie właśnie wyrastają te chwasty i często jesteśmy zniesmaczeni, jesteśmy zdołowani i nie mamy siły i chęci do życia. I pamiętajmy, że to nie jest jednorazowy uczynek. Dbaj o swój ogród codziennie i wyciągaj chwasty codziennie, jeśli się tam pojawią. Przypomnę, Salomon mówi w 23 wersecie: czujniej niż wszystko innego, czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. Życie w twoim sercu jest bezcenne. Ono nadaje bieg, ono tworzy pasję. W życiu Kościoła i służbie będzie mnóstwo możliwości, aby się obrazić. A jeżeli pozwolisz wejść do twojego serca, pozwolisz, aby tam weszła uraza, to zaprowadzi cię do ciemnego miejsca. Aby je oczyścić i wypełnić je Bożym światłem, potrzebujesz zbliżyć się do Boga. Jeśli znasz jakieś miejsce, w którym ludzie żyją i nie noszą urazy, nie obrażają się, zaproś mnie, chętnie bym zobaczył to miejsce. Ale list do Kolosjan 3:13 mówi ciekawą rzecz. Znosząc jedni drugi i przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy.
Sądzę, że nie ma takiego miejsca, w którym ludzie siebie nie obrażają. Ale Jezus mówi, zaprasza nas do tego, abyśmy oczyścili swoje serce. Abyśmy mogli żyć ze sobą w dobrych relacjach, abyśmy mogli siebie kochać, abyśmy mogli siebie wspierać. Przebacz, jak również Tobie przebaczył Bóg, przebaczył Tobie Jezus Chrystus. Badaj swoje serce. Często małe rzeczy, takie urazki chcą zamieszkać w Twoim sercu. Uważaj na te małe rzeczy, które wydają się niewinne, ale możesz się o nie potknąć. I kiedy rozmawiam nieraz z ludźmi, to widzę, że właśnie o takie drobne rzeczy się potykają, bo ten ktoś coś mi powiedział, bo ten sobie coś pomyślał o mnie. I często to jest nawet kręcenie filmów, ale to nie jest związane z rzeczywistością, bo on się dzisiaj ze mną nie przywitał. I te wszystkie rzeczy nie budują, ale przynoszą rozdwojenie, przynosi takie postawy, przynoszą brak życia. A Jezus mówi, zadbaj o swoje serce, bo z niego tryska źródło życia. Przebaczenie komuś uwalnia i pomaga tobie. Nieprzebaczenie okrada ciebie i z pięknego życia, a nie tej osobie, której nie chcesz przebaczyć. To nieprzebaczenie okrada życie. Szatan nie chce, abyś przebaczył. Jego zasadzka jest taka, aby ten chwast wyrósł w twoim sercu i w moim sercu. Zobaczmy 2 Koryntian 2, 10, 11. Komu zaś wy coś przebaczycie, temu i ja, gdyż i ja, jeżeli w ogóle miałem coś do przebaczenia, przebaczyłem ze względu na was w obliczu Chrystusa. Aby nas szatan nie podszedł, jego zamysły bowiem są nam dobrze znane. Jeden z największych planów diabła jest, aby człowiek żył w nieprzebaczeniu. Czasami myślimy, że mamy prawo się obrazić, bo ktoś nas bardzo oszukał, ktoś nas bardzo uraził. Jezus przebaczył na krzyżu tym, którzy go skrzywdzili i miał nastawienie, że Panie, oni nie wiedzą, co czynią. Przebacz im. To nastawienie Jezusa było wybaczające. I sam nas uczył w modlitwie Ojcze Nasz. Modlitwy: Ojcze, przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom. I Jezus Chrystus wyraźnie pokazał nam, jak należy przebaczać. W tym ostatnim momencie Jego agonii, Jego śmierci, On przebaczył ludziom. Popatrzył na nich w miłosierny sposób. Nie nosił urazy. Takie nastawienie pozwoli ci ustrzec swoje serce przed śmiercią, przed stłamszeniem.
Nie daj się obrazić. Bądź człowiekiem, który jest pełen optymizmu, który przebacza, który w ten sposób pokazuje miłość Chrystusa do siebie nawzajem. Judasz obraził się na Jezusa, że nie był wyzwolicielem Izraela w taki sposób, jak sobie tego wyobrażał. To go zaprowadziło naprawdę do ciemnego miejsca. Nie pozwól, aby obraza ukradła twoje marzenia. Jak z wielu z was ma marzenia, żeby coś osiągnąć. Ale często z powodu urazy, bo rodzice mi powiedzieli, że się do niczego nie nadaje, bo moi bliscy się śmiali ze mnie, jak byłem w szkole. Te wszystkie rzeczy powodują, że zaczyna twoje serce gasnąć, że masz tam w sobie gorycz, że ten gorycz, ten korzeń goryczy powoduje, że nie idziesz do przodu, że nie rozwijasz swój potencjał, który masz, że nie rozwijasz swoje pasje, które masz. Masz wielkie marzenia. Bóg włożył w ciebie wielkie marzenia i Bóg chce, żebyś je rozwijał. Nie pozwól sobie na to, aby ktoś ciebie okradł. Kluczem do tego jest przebaczyć. Przebaczyć swoim rodzicom, przebaczyć swoim kolegom i nie nosić urazy, bo ty, kiedy przebaczysz, to Boża łaska jest w tobie. Boża łaska będzie kroczyła razem z tobą. Nie cofniesz się. Bóg będzie cię wspierał i osiągniesz swoje cele, te marzenia, które Bóg włożył w ciebie, bo Bóg jest dawcą marzeń. Bóg jest dawcą marzeń. Kiedy patrzymy na historię Mojżesza, który szedł przez pustynię, uwolnił z Bożą łaską lud Izraela z Egiptu i szli do ziemi obiecanej, do Kanaanu. I lud narzekał na niego, często na niego psioczył, często mówili różne złe rzeczy i on był często naprawdę skarżył się. A z drugiej strony też wołał za tym ludem i był czasami taki rozdwojony. I widzimy, że w ostatnim momencie Mojżesz nie wszedł do ziemi obiecanej. Nie bądź człowiekiem, który mimo mozołu swojego życia, nie bądź człowiekiem, który idzie do przodu, który napiera do przodu, ale później gdzieś zrezygnuje z powodu urazy. I możesz nie wejść do swojego ziemi obiecanej, możesz nie wejść do swojego Kanaanu. Jak temu jeszcze można zaradzić? Jak strzec swojego serca? Otwórzmy sobie Psalm 16:7. Błogosławić będę Pana, że dał mi radę, nawet w nocy poucza mnie serce moje. Błogosławić będę Pana, a uwielbienie Pana uzdrawia serce. Dawid, kiedy miał trudności, kiedy Saul chciał go zabić, mówił: uwielbiaj duszo moja Pana, wywyższaj duszo moja Pana. Naprawdę, kiedy zaczynamy dziękować, to dostrzegamy wiele pozytywnych rzeczy, które są w naszym życiu. Kiedy nosimy urazę, wszystko zaczyna się w ciemnych barwach roztaczać. I tracimy perspektywę. Chcę ci też powiedzieć, że kiedy będziesz nosił urazę w swoim sercu, to stracisz inteligencję.
Nagle ta duchowa inteligencja naprawdę ci siądzie. A Bóg ciebie i mnie powołuje do duchowej inteligencji, do mądrości, nie do głupoty. To powoduje, że często, kiedy nie uwielbiamy Boga, nie dostrzegamy rzeczy dobrych i cennych, które mamy wokół siebie. Nie pozwólmy sobie na to. Jak trzymać czyste serce? Otwórzmy Psalm 119, 9, 11. Jak zachowa młodzieniec w czystości życie swoje, gdy przestrzegać będzie słów Twoich? Z całego serca szukam Ciebie, nie daj mi zboczyć od przykazań Twoich. W sercu moim przechowuję słowo Twoje, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. Słowo Boże w sercu jest kluczem do tego, aby mieć czyste serce. Zachowuj w sercu swoim słowo. Kiedy masz słowo w swoim sercu, ono wypływa na twoich ustach. I kiedy wypowiadasz swoje słowa, zaczynasz też robić w tym kierunku i podążasz i dokonujesz pewnych czynów. Czyny tworzą twój charakter, a charakter tworzy twoją przyszłość. Wszystko to się zaczyna od twojej myśli. Jeśli twoje myśli będą toksyczne, jeśli twoje myśli będą ciemne, to twoje życie będzie tak wyglądało. Będzie pogrążone w ciemności. Ale kiedy będziesz strzegł swojego serca przez Słowo Boże, które będzie mieszkało w twoim sercu, to twoje życie będzie pełne pomyślności, twoje życie będzie pełne sukcesów. I jeszcze bardzo ważna rzecz, kiedy mówimy o tej duchowej inteligencji. Słyszeliście pewnie nieraz ludzi, którzy noszą urazę. Jak rozmawiają jedna osoba z drugą. To często jest po prostu głupie gadanie. My nie możemy sobie pozwolić, żeby głupio gadać. Uraza powoduje to, że my głupio gadamy. Ale idąc za tą wskazówką Ewangelii, za tą wskazówką od Boga, możemy mieć naprawdę szczęśliwe życie. Możemy naprawdę wyjść zwycięsko z wszystkich naszych uraz, trudności i możemy osiągnąć marzenia, które Bóg ma przed nami. Twoje zadanie numer 1. Pilnuj swojego serca, bo ono nada kierunek twojemu życiu. Otwórzmy Ewangelię Mateusza 5:8. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Jeśli chcesz oglądać Boga w swoim życiu, strzeż swojego serca. Wielu ludzi mówi, ja nie widzę działania Boga w moim życiu. Może warto, żebyś zaglądał w swoje serce. Może ono jest w miejscu, może ogród twojego serca jest zachwaszczony. Może warto zacząć dbać o serce. Kolejny fragment jest w Mateuszu 15, 17, 20. Czy nie rozumiecie, że wszystko, co wychodzi z ust, idzie do żołądka i na zewnątrz się wydala? Ale co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to kala człowieka. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. To właśnie kala człowieka, ale jedzenie nieumytymi rękoma nie kala człowieka. Ewangelia Mateusza mówi o słowie. Już wcześniej wspomniałem, że jakie są twoje myśli, takie jest twoje życie. Będzie taka twoja przyszłość, jakie są twoje myśli, jakie są twoje słowa, bo twoje słowa powodują czyny, czyny tworzą nawyki, nawyki tworzą charakter, a charakter tworzy twoją przyszłość. Więc to, jak myślisz, jakie słowa wychodzą z twoich ust, taka będzie twoja przyszłość. Taki będzie twój kierunek. Bóg chce, żebyś był szczęśliwą osobą, żeby twój ogród serca kwitł, żebyś mógł i mogła wydawać owoce. Owocem Ducha Świętego, owocem serca jest miłość, braterstwo, radość. Słuchajcie, radość to jest 1/3 Bożego Królestwa. <laughs> Dlatego potrzebujemy się radować, być pełni optymizmu, być ludźmi, którzy patrzą w przyszłość z nadzieją, którzy błogosławią ludzi, a nie przeklinają ich swoimi słowami. Kochani, pójdźmy za tym, co mówi Słowo Boże w Piśmie Świętym. Nie nośmy urazy w swoim sercu. Bądźmy ludźmi, którzy przynoszą życie. Bądźmy ludźmi, którzy tworzą życie. Nasz kraj, Polska, potrzebuje dużo życia. Potrzebuje Ciebie, abyś uwalniał słowa życia. Skończmy z urazą. Kościoły są pełne ludzi. Kościoły są pełne ludzi, którzy noszą urazę. Nasze rodziny, nasze domy są pełne ludzi, którzy noszą urazę. I latami nie spotykamy się, latami nie rozmawiamy ze sobą. Pójdźmy do swoich bliskich, do swoich znajomych, pojednajmy się. Przebaczajmy sobie nawzajem. Pomódlmy się na koniec. Ojcze, ja Ci dziękuję za każdą osobę, która słucha tych słów. Błogosławię ją w Twoim imieniu, Jezu. Boże, my się odwracamy od urazy. My nie chcemy jej nosić w naszych sercach. My chcemy być błogosławionymi i błogosławiącymi tych, których stawiasz na naszej drodze. Ojcze, ja Ci dziękuję za to, że jest w naszym sercu życie i że ten potencjał, który mamy, może zostać wydobyty na zewnątrz, że możemy spełnić nasze marzenia. Boże, pobłogosław nam w imieniu Jezusa. Amen.